To jest pierwsza taka próba zrobienia troszeczkę lepszego filmu niż dotychczas. Skonstruowałem statyw szczególnego rodzaju. Pozwoli mi on nie robić wszystkich zdjęć, że tak powiem, z ręki. Natomiast poprzez możliwość uchwycenia w kadrze, uchwycenia w kadrze obrazu mnie interesującego, dostaję do ręki narzędzie fantastycznej obserwacji rzeczywistości nie z punktu ruchomego zwierzaka, ale z punktu widzenia na przykład sztywnej sosny, która, gdyby miała oczy oczywiście, tak by postrzegała świat. Dzięki mojemu, może nie mojemu, dzięki temu wynalazkowi najprawdopodobniej dojdzie do przewrotu w kinie. Na przykład piłka. Zupełnie inaczej y, dokonujemy oglądu piłki, kiedy ruszamy głową, tym samym oczami, a zupełnie inaczej piłka wygląda w ten czas, kiedy usztywniamy, usztywniamy pole widzenia poprzez usztywnienie karku i kręgosłupa. I proszę zobaczyć. I właśnie mi o to chodziło, o taki obraz.